Tak.
Odnośnie hydrodekompresji, niech Pani opowie, jak było, jak jest teraz, jakie są dolegliwości, czy minęły. Także.
No co mam powiedzieć, od wielu miesięcy cierpiałam na ból tych trzech palców, nie mogłam spać, spałam tylko po godzinie dwie w nocy i prowadzenie wszystko, tak, drętwienie rąk, no nie mogłam ani umyć włosów porządnie, ani cokolwiek u góry, samochód ciężko się prowadziło.
Drętwienie rąk. Ile czasu jest Pani po hydrodekompresji?
Czwarty miesiąc minął.
I jak się Pani czuje?
Bardzo dobrze. Śpię, mogę wieszać firanki, mogę po prostu robić wszystkie czynności.
Wszystkie czynności wykonywać.
Naprawdę polecam każdemu. Ja to nazywam cudem u mnie.
Czy jakiekolwiek dolegliwości wróciły po hydrodekompresji? Czy jakieś mrowienie, drżenie, bóle?
Nie wróciło, natomiast regeneruje się te nerwy, które by musiały, przecież ja miałam ponad 90% i 80, 90 i 80 uszkodzone i po tym zabiegu spałam, ale było leciutkie mrowienie, ale przez to, że ćwiczę, są dni, że zapominam, że to jest.
Mhm.
Czasami coś mi tu tak zagila, ale to nie ma nic wspólnego z cieśnią nadgarstka.